Dzień dobry, to jest program Gra i Buczy. Dziś moim Państwa gościem jest Piotr Sadowski, lider zespołu The Light Street. Cześć Piotrek.
Witam serdecznie wszystkich i Ciebie.
Czy wiesz, jaki jest twój świat? Setki osób, oddech, ty to znasz. Patrząc na nich z góry pośród gwiazd.
Piotrek, ja spodziewałem się, że przyjdziesz tutaj w mundurze.
Taki był pomysł najpierw, ale dobra, mówię, nie będę robił sensacji. Jeszcze pomyślałem, że przyszedłem po Ciebie.
No, powiem szczerze, że się trochę przygotowywałem, ale wytłumaczmy naszym widzom, o co chodzi. Proszę Państwa, chodzi o to, że Piotr i jego brat są funkcjonariuszami policji, Komendy Miejskiej Policji w Jeleniej Górze. No i od 8-9 lat funkcjonują w grupie The Light Street. No i porozmawiajmy o początkach tej grupy. Skąd to wszystko się wzięło?
No ta grupa to przede wszystkim rozpad byłej kapeli, bo wraz z bratem graliśmy thrash metal. Właśnie miałem przyjemność obejrzeć odcinek z Chujozą, tak?
Mhm.
Jak patrzyłem na tych młodych chłopaków, to tak mi się przypomniało, jak mieliśmy po 18-16 lat, jak zakładaliśmy właśnie taki thrash metalowy zespół i też taka energia w nas była. I mówię później po tym całym tym thrash metalu, przyszedł taki czas, że już mieliśmy po 23 lata, a wtedy to wydawało mi się, że już jestem praktycznie na końcówce studiów i już czułem się taki dojrzały, dorosły i mówię, nie, to już ten thrash metal, już sobie damy spokój. Może byśmy założyli jakąś kapelę taką z milszym dźwiękiem dla takiego pospolitego ucha, tak, żeby być odbieranym bardziej na takich masowych imprezach. No i w pięciu chłopaków, siedząc na ławce, wiadomo przy czym, wieczorem, wpadliśmy na pomysł, że może złożymy taki zespół. Było bardzo spontanicznie, bo przyznam szczerze, że perkusista nie umiał grać na perkusji, Basista to tam coś tam na gitarze czasem pograł. Organista to klawiszowiec, to zapytaliśmy go w ogóle, czy ma ochotę pograć na klawiszach, bo kiedyś gdzieś tam chodził na jakąś szkółkę. No i tak naprawdę ja z bratem byliśmy jakimś takim pewnym odnośnikiem tej kapeli, co potrafiliśmy po prostu grać, tak? Gdzie ja przyznam, że byłem basistą w thrash metalu, a tu musiałem wejść na wokal, więc też był pewien taki przeskok. No ale stwierdziliśmy, że dobra, wchodzimy, to perkusista na drugi dzień naprawdę poszedł, zamówił perkusję. Najlepsze było zdziwienie jego rodziców, kiedy przyszła do domu, bo mówiłem, przecież ty, Paweł, nie umiesz grać w ogóle na perkusji. Mówię, dobra, ja się nauczę. No i to były takie początki. I tak minęło 9 lat.
Jesteś przecież jak ten płomień, co otula wszystkich nas. Wszystkich nas. Zanim utoniesz, spróbuj chociaż raz dotknąć nieba.
The Light Street to jest jakiś taki odnośnik tego, że jedziesz wozem patrolowym i to tam są te <laughs> bombki.
Dzisiaj tak, dzisiaj mogę tak do tego podejść, bo zawsze się śmieję, że no, jak zakładałem kapelę, to nie byłem funkcjonariuszem policji, bo dopiero w wieku 29 lat poszedłem, a jak zakładałem kapelę, to miałem 23 lata. A nazwa tak miała się stricte gdzieś odnosić do tej lampy, która świeciła przy tej ławce i tak oświetlała ładnie ulicę i mówimy, kurczę, może jakaś taka angielska nazwa, no, żeby z angielskim nie było zbyt mocno, to wymyśliliśmy The Light Street, mając na uwadze, że może to będzie oświetlona ulica. Później się okazało, że to chodzi o światło uliczne, ale były kiedyś takie momenty zwątpienia, że może by gdzieś odejść od tej nazwy, może zmienić na inną, ale stwierdziliśmy, że nie, absolutnie, zwłaszcza, że zabawnie jest, kiedy nas zapowiadają na scenie, że i przed państwem Lighting, Streeting, czy inaczej przekręcona nazwa, to nas bardzo bawi i powiedzieliśmy, dobra, zostajemy przy tym, jak już tak to wychodzi, to niech tak będzie.
No zawsze mogliby pomylić z utworem Metalliki, prawda, na przykład tak, Hit the Light albo tam jeszcze jakiś inny.
Chociażby tak, no to by było bardzo miło. Tak.
Oceanem płynąc, szukałem ciebie jak w snach. Bezsilny sztorm, który wyniósł statek życia od tak. Przepłynąć świat na pół.
Ale to jest też tak, że w końcu zaczęliście, przenieśliście się z thrash metalu i tak naprawdę tą swoją drogę muzyczną odnaleźliście w pop-rocku.
Tak.
To jest tak.
Nie głupio wam z tego powodu? <laughs>
Pierwsze 2 lata było tak, że gdzieś tam na przykład graliśmy na, nie wiem, jakichś Dniach Kamiennej Góry i duża scena i gdzieś tam spotykałem grono takich słuchaczy metalowych, tego cięższego brzmienia, a ja tutaj na harmonijce i ustnej i śpiewam jakąś piosenkę taką, że tak powiem, ckliwą.
Ckliwą.
To faktycznie tak człowiek to odczuwał. Tylko że to jest, ja podchodziłem do tego, że to było coś takie, coś za coś, tak, bo no jednak my się 10 lat nagraliśmy tego metalu i to jest niszowa muzyka, to jest muzyka, gdzie no, musi być odbiorca, który jest sfokusowany na tę muzykę, który ją lubi, tak? Bo gdy na przykład jechaliśmy na jakieś właśnie dni jakiegoś miasta, czy dajmy na to nawet dożynki, bo tu potrafiliśmy nawet na dożynkach zagrać metalowy koncert i to było naprawdę bardzo ujmujące, jak tak, dożynaliśmy ludzi tam po prostu.
To były prawdziwe dożynki.
Jak starsze zwłaszcza społeczeństwo patrzyło na nas, tak kiwając głową, co oni tutaj grają. Może też niedojrzałe, bo jeżdżąc na przykład do Wolfenbüttel, do Niemiec na taki mały festiwal, graliśmy przecież też thrash metal i tam ludzie starsi skakali pod sceną, tańczyli i nikt nie robił, że tak powiem, złych min do tego.
No troszkę tutaj, być może to was śpiewał Nocny Kochanek, Zdrajcy Metalu. <laughs>
<laughs> Lubię tą piosenkę, akurat miałem przyjemność być na kilku koncertach Nocnego Kochanka. No ale tak, no Zdrajcy Metalu, no to będzie to. Chociaż skórę gdzieś tam mam schowaną, więc jeszcze nie do końca nie sprzedałem na szmaty, <laughs> nie dałem na szmaty, tak jak w piosence. Ale na przykład już teraz, jak patrzę na przykład wstecz, gdzieś tam puszczę sobie Poznajemy Muzykę, taki program, w którym właśnie braliśmy udział i tak widzę to, jak kiedyś graliśmy, to jest łezka wspomnień, jest taki, że tak powiem, ciepło się robi na sercu, że jest co wspominać, tak? To był fajny epizod, a znowu teraz tu już gdzie jesteśmy, jak już popchnęliśmy ten wóz dalej, tak? Z tym nagrywaniem, z tworzeniem tej muzyki, gdzie spotkaliśmy się z różnymi ludźmi, z dobrym odbiorem tego, no to już człowiek się jak gdyby w tym zaczął zakochiwać.
Co się stało? Pytam siebie sam. Na ulicy krwawi wiele ran. Ja na niebie z milionami gwiazd.
Dla ciebie, dla brata to jest jakaś forma, nie wiem, odskoczni, być może terapii w związku z zawodem, jaki wykonujecie.
Na pewno jest. To nie podlega żadnej wątpliwości, bo mówię, człowiek wraca do domu, nawet weźmie tą gitarę, posiedzi 15 minut, pogra na gitarze, jest innym człowiekiem, rozładowane emocje, wszystko. No mówię, funkcjonariusz policji, no w swojej pracy, no to jest ciężki kawałek chleba. Ja przyznam szczerze, że dla mnie zmienił się cały świat, od kiedy poszedłem do policji, bo zacząłem postrzegać wszystko całkowicie inaczej.
No tym bardziej, że jesteś funkcjonariuszem prewencji. To
Tak, no to na tej pierwszej linii, tak, z tym wszystkim. No mówię, ludzie, jak coś się dzieje złego, tak, potrzebują pomocy, to dzwonią, tak, no wybierają jeden numer, mają, który przyjedzie na pomoc. No i my jedziemy, jakby tak człowiek te wszystkie interwencje, to wszystko w sobie nosił, trzymał, no to by gdzieś eksplodował. Dlatego fajnie mieć taki bufor, gdzie można to wszystko wyładować, tak. No to na pewno tak.
jest tak, że jedziesz samochodem no i co? I piszesz teksty na przykład? <laughs> To znaczy w sensie samochodem no, tym policyjnym, tak?
No ale tak. No policyjnym to może mniej, bo bardziej się skupiam gdzieś tam na tej pracy, tak. Tutaj trzeba być czujnym jak ważka. <laughs> Natomiast fajne jest to, że jednak w tych radiowozach mamy radio, mamy połączoną muzykę, jeździ się z różnym współpatrolowcem i oni mają swoje, ja tak patrzę na nich, że mają różne gusta muzyczne. I ja lubię czasami powiedzieć, że dzisiaj ty się podłącz, puść muzyczkę, posłuchamy coś twojego. I też to mnie gdzieś tam, ja nie lubię się zamykać, o tak powiem, na jeden jakiś gatunek muzyczny, dlatego jak mogę posłuchać trochę gdzieś tam jakiegoś rapu, posłucham trochę mocniejszej muzyki, jakiegoś rock'n'rolla, gdzieś tam zawsze można poczerpać jakąś taką inwencję z tego.
Nie wiem, czy się zatrzymać, czy wciąż w istocie trwać. Jak długa jest granica, którą wyznaczył czas. Ja nie chcę cierpieć przez te setki lat.
Te swoje wrażenia z pracy przenosisz na przykład na kartkę papieru w formie tekstowej?
Jeszcze mi nie przyszło to. Nie miałem takiego.
No tak, no bo
No jeszcze, ale to wszystko jeszcze przede mną. <laughs> Myślę, że jeszcze kiedyś jakiś utwór taki uda się skomponować.
sporo koncertujecie i to też jest pewien rodzaju fenomen, bo o ile są na przykład grupy, które borykają się, no, mają jakiś taki problem, Z koncertowaniem. No wy, że tak powiem, pławicie się w bogactwie.
No nam, powiem tak, koncertujemy, na przykład teraz mieliśmy, nie powiem, przerwę, tak, bo przyszedł nowy perkusista, nowy gitarzysta i gdzieś tam poświęciliśmy czas na to, żeby się jak gdyby wgrali, tak, no bo tu zapoznali z materiałem, też nagraliśmy płytę, zrobiliśmy teledysk, drugi już jest w produkcji, więc tu poświęciliśmy czas na to, ale nie powiem, te koncerty mimo wszystko, no to jest czas, tak, to nie jest takie proste, żeby to pogodzić też z tą pracą, ale ja myślę, że na przykład jak człowiek funkcjonuje, że tak powiem, rzetelnie, tak, no to też przełożeni podchodzą rzetelnie do człowieka i na wszystko da się pogodzić, to z grafikowo przede wszystkim. Weekend mieć jakiś wolny, żeby pojechać na ten koncert i zagrać.
Chodzę do baru, tam ludzi znam, co ciągle grają. Raz rock, raz jazz, gardła wódki pełne mają. Już nie wie nikt, jakie oni domy mają.
Bo do końca roku macie już zapełniony kalendarz, tak?
Ten nie do końca, ten nie, ten spokojnie.
To nie?
To jeszcze jest dużo, dużo luzu. Fajna taka anegdota, albo historia bardziej, związana z WOŚP-em. Na WOŚP-ie był licytowany voucher godzinnego koncertu zespołu grupy The Light Street i nawet nie wiedzieliśmy, kto wygrał, bo tak nie dopytywałem i minęło parę tam tygodni i dzwoni do mnie kobieta, przedstawia się i mówi, że wylosowaliśmy wykupiliśmy wasz tam voucher na WOŚP-ie i chcielibyśmy, żebyście zagrali. Ja mówię, no dobra, no ale jaka to, gdzie to będzie w ogóle? Ten ona mówi, to będzie w Domu Kultury Lubawka i to będzie dla naszych absolwentów na zakończenie projektu i mi mówi, to jest Uniwersytetu Trzeciego Wieku. I mówię, wow, <laughs> jak ja to powiem chłopakom?
Czyli jakby no, cały czas jakby historia, tradycja ciągnie się za wami. Skoro były dożynki, no to...
To teraz jedziemy dalej, tak? Ale oczywiście zapewniłem tą panią o tym, że no nie gramy metalu, ani nie jesteśmy jakimiś raperami, metalami, żeby wiedzieli, że w miarę się wpasujemy w to, co chcą usłyszeć, tak? Nawet przesłałem link z utworami, także zaakceptowali, że jest okej, tak? No.
Macie nowego perkusistę? Muszę zadać to pytanie.
On umie grać, czy też jak ten wcześniejszy?
Umie. Nie, ten tak, to już zarówno ten gitarzysta, jak i perkusista to są młodsi faktycznie od nas, ale grają, tak, potrafią grać. To nie podlega wątpliwości, że jak już dobieraliśmy, to skierowaliśmy się skillem, żeby no nie cofnąć się za bardzo, tak, jak już jesteśmy, człowiek jest na pewnym poziomie, to idzie dalej. Fajne jest tylko to, że oni tak czerpią taką mega radość z tych koncertów, że jadą i tu jest tu sala, jak perkusję ustawić, jak to ma wyglądać, a my no, gdzieś tam się skupiamy już bardziej na takim podłożu, jakie jest zaplecze techniczne, jak to wygląda, jaki będzie komfort gry i pod tym kątem.
Czego dzisiaj naprawdę mi brak? Za każdy na morzu ląd. Szukałem ciebie jak znak, zostawiłem tobie coś, czego dzisiaj naprawdę mi brak.
<laughs> Wracając do perkusisty, to no, chyba nie zdradzimy tajemnicy. Nie, to jest tak, że za twoją namową i namową brata, no, człowiek <laughs> idzie w formację.
No gdzieś on sobie sam to tak przemyślał. Ja powiem tak, jego dziadek był policjantem. To może też gdzieś tam widział, jak to wygląda. Chociaż tamte czasy formacji, a te dzisiejsze to jest w ogóle przepaść. Tak? Totalnie inaczej to wszystko funkcjonuje. Natomiast no, zdecydował się, oczywiście przyszedł, zapytał, jakie mamy zdanie na ten temat. No, jak widać, nam się dobrze pracuje, skoro poleciliśmy mu to. No i złożył papiery, czeka teraz. No, myślę, że na pewno się dostanie i za niedługo pojedzie na szkołę. No tu będzie mały problem, bo jak pojedzie na szkołę, to nie będzie go przez parę miesięcy. Chociaż tam weekendy są wolne, także jakoś pogodzimy te koncerty. O to się nie martwię. <laughs>
Wasz dorobek płytowy jaki jest?
Nasz dorobek płytowy to jest tak naprawdę w końcu nagrana pierwsza płyta, którą nagrywamy, ojej, jakby tam pozbierać te kawałki, to one są z przełomu wszystkich tych 9 lat tak naprawdę. Bo od początku do końca płyta, która mieści 7 utworów plus 8 jest taki dodatkowy, poszła na poprawki, bo musieliśmy nieco zmienić tam, no, odnośnie takich technicznych spraw wypalenia na płytę, żeby to tam to menu ładnie wyglądało, wszystko. No, mała poprawka poszła. Płyta nosi tytuł Na niebie i na ziemi, z tego tytułu, że nagrywał ją z nami chłopak, który grał na klawiszach i rozpoczął, a w 2022 roku zmarł. I dokończyliśmy tą płytę, dlatego stwierdziliśmy, że tak Uczcimy jak gdyby jego pamięć tą nazwą, że zaczął na ziemi, a skończył będąc w niebie, tak? Dlatego, a żeby bardziej to wyglądało, to ten tytuł Na niebie i na ziemi.
Nie widzę nic, bo nie dostrzegam, że gdy się budzę w środku dnia, nie widzę nic, ja nie widzę, choćbym chciał.
Gdzie można, oczywiście poza YouTube'em, bo na YouTubie jest wiele waszych utworów można zobaczyć, ale gdzie można posłuchać was? Czy tą płytę będzie można kupić? Jeżeli tak, no to gdzie?
No tak, tutaj jeśli chodzi o tą płytę, to będzie na pewno wystosowany wpis na Facebooku. Będzie można po prostu napisać na priv, spokojnie podeślemy, nawet na adres, to nie...
Nawet dowieziemy.
Nawet dowieziemy. O, to na sygnale. <laughs> Także to nie będzie problem. Natomiast druga sprawa, za niedługo będziemy już dostępni na tych platformach Spotify, Tidal, bo to, że tu mamy 7 utworów, to jest jedno, a tych utworów jest łącznie no, z 20 kilka, tak? Także to wszystko będzie się tam pojawiać cyklicznie. No i myślę, że z końcem tego roku druga płyta też już będzie dostępna, którą będzie promował też teledysk, także to troszkę się będzie działo. Ja jestem bardzo zadowolony z człowieka, z którym współpracuję, to jest Gracjan Kogut. On ma takie studyjko swoje własne zrobione, Prowinyl Studio, znajdujące się właśnie w Lubawce. Mam blisko 10 km z Kamiennej Góry, przyjeżdżam, siadamy, nagrywamy. Człowiek, który akceptuje to, że gdzieś tam my lubimy się wzorować na takiej muzyce popowej, powiedzmy Lady Pank, Perfect, gdzieś w takich klimatach stajemy.
Ja nawet gdzieś tam kombi słyszałem.
Nawet Kombi, o to tak, to dokładnie. Dlatego cieszę się, że on w tej realizacji jest takim sprytnym i mobilny, że naprawdę idzie nam na rękę i działamy razem.
Ale to specjalnie tak poszliście w tym kierunku, nie wiem, kontynuować tego polskiego rocka z lat 80.?
O, to tutaj to jest dużo się na to składa. W ogóle zacznę od tego, że ojciec mój 40 parę lat grał akurat po weselach, więc te wszystkie covery grane na tych weselach, no to cały czas mieliśmy w domu. Do tego mam brata o 16 lat starszego ode mnie, który no kombi Gra fenomenalnie, coveruje ten zespół, więc gdzieś ja tutaj to zaciągnąłem od nich, zresztą to oni mnie wszystkiego nauczyli, tak, więc tak mi się wydaje, że te wszystkie chwyty, te wszystkie dźwięki to we mnie gdzieś tam są i teraz gdzie można to zrobić nieco nowocześniej, można gdzieś tam dołożyć swój tekst, wypracować, no to sprawia, że no naprawdę człowiek czuje się taki spełniony w tej muzyce. Właśnie tego z lat 80.
I stajesz się osobą rozpoznawalną. No, może nie tyle z działalności <laughs> muzycznej, ale z racji wykonywanego zawodu. Miałeś pewne zdarzenie na stacji paliwowej.
Miałem, tak. No, fajne zdarzenie, bo akurat był taki artykuł wypuszczany od nas, przez naszą jednostkę policji. Odnośnie tam akurat otrzymywałem medal za uratowanie życia dziewczynce małej. I przy okazji był też artykuł o tym, co robię, tak? O tej właśnie działalności muzycznej. No i wchodzę na stację Orlen zaparzyć kawę i jedna tam z pracownic mówi: o, to pan. No ja mówię, no ja, a pierwsze co mi przyszło do głowy, może gdzieś na interwencji byłem i coś źle zrobiłem albo czegoś nie dałem. A ona mówi, to pan, czytałem panu artykuł w tym. A ja mówię, a dobra, ulga. <laughs> Całe szczęście, że to to.
Ale opowiedzmy o tej dziewczynce, bo to jakby...
No to było tak naprawdę takie zdarzenie, gdzie no przejeżdżaliśmy, tak? W patrolu patrzymy, ludzie gdzieś tam zaczynają na nas krzyczeć, wołać. Patrzymy, a tam no, pięciolatka stoi na dachu no, takiego czteropiętrowca. No to szybko wyskoczyliśmy, no adrenalina na tyle szybko zadziałała, że mówię, ja się wprost przyznaję, że mam taki lęk wysokości, a tam wskoczyłem bez mrugnięcia okiem, tak. Udało się, całe szczęście zdjąć dziewczynkę. Później jak adrenalina opadła, to doszło do mnie, że gdzie ja tam skakałem po tych dachach. No ale mówię, no to jest nasz zawód, tak, z narażeniem życia. No.
Wstałem na ciepło, słońce oddaje trzeci dzień, będzie dobrze na pewno, będzie dobrze na pewno. I chociaż w zimie nie ma słońca.
Wróćmy do tematów muzycznych. Jak wygląda ten proces tworzenia tej muzyki? To jest tak, że nie wiem, tworzycie muzykę do tekstu, czy tekst do muzyki? Kto jest odpowiedzialny za tą sferę muzyczną? No wiadomo, że ty jesteś odpowiedzialny za sferę tekstową, ale jak to wszystko wygląda?
No to wygląda tak, że często siadam Mam takie, kupiłem sobie takie pianino elektryczne i siadam i gdzieś tam zaczynam komponować, tak. No i myślę nad tym, jaki to będzie utwór. Różnie bywa. Czasami potrafię napisać tekst i do niego gdzieś tam zrobić jakąś muzykę, albo napisać najpierw i zrobić muzykę, później tekst. Z tym, że to i tak cała kapela jak gdyby działa na rzecz muzyki. Bo kiedyś jak zaczynaliśmy właśnie z The Light Street, to takie miałem pojęcie, że dobra, napisałem utwór, idę, zaśpiewam go na próbie. Nie, bo tam dochodzi perkusja, perkusista zagra inaczej, gitarzysta tu zrobi inaczej, tu basista swoje dołoży i nagle wychodzę z próby i się łapię za głowę, że tu wyszedł inny utwór niż ja go skomponowałem w domu, tak? Dlatego tu już podchodzę tak dojrzale. No i mam fajnych chłopaków, tak, oni za to, oni, no, jak gdyby ja przyniosę tekst i ja wiem, że oni za to wezmą odpowiedzialność i zrobią tą muzykę tak jak trzeba, tak.
Szklanka za seks, to kolejny dzień, który dłuży się. Godziny dwie, a w nich zawsze cały dzień. Mów czego chcesz, to już czas, by wiedzieć, że
Najbliższy koncert gdzieś w okolicy, gdzie można przyjść, posłuchać was, obejrzeć.
Znaczy to będzie tak, najbliższy koncert to będziemy grali w tej Lubawce z tego vouchera, ale później zaczyna się już pasmo koncertów takich troszkę dalej, bo jedziemy do Żagania i tam jeszcze mamy Świętoszów do obskoczenia, więc troszkę tam pogramy i tu dopiero wracamy z koncertami gdzieś od czerwca. Zobaczymy, no będzie Kamienna Góra na pewno. Chcemy jeszcze spróbować gdzieś tam na Wałbrzych pojechać, zagrać tam fajnie też w takiej harcówce. Mieliśmy przyjemność występować. No i gdzieś na Wrocław, a tu w Jeleniej Górze, przyznam szczerze, myślę nad tym, żeby zagrać, bo wiem, że też te gdzieś tam no moi znajomi wszyscy by przyszli na ten koncert, chcieliby też zobaczyć na pewno, jak ich koledzy grają. I tu gdzieś na jesieni się będzie coś dużego szykowało. Jeszcze nie powiem co, bo nie chcę zdradzać, ale jest już w planach.
patrząc z góry widzę obcy świat.
Mnóstwo teledysków nagraliście.
Tak, no to teledyski to jest gdzieś tam, ja uważam, że jak jest zespół, jest muzyka, to musi być jakiś obraz tego, bo nie ukrywam, <laughs> że nawet jak gdzieś w domu ćwiczę czy coś robię, to lubię sobie odpalić Na ekranie, tak? Jakiś teledysk, jakiś kapeli różnych i później jak się napatrzę na te wszystkie teledyski, tak sobie myślę, może jakiś trzeba nagrać coś, trzeba takiego pokazać fajnego, jak tutaj robią. Na przykład bardzo mi się podoba teledysk Coldplaya, jak on tam nagrany jest do tyłu. Wszystko idzie wstecz, czy Harry'ego Stylesa jak lata, ale jeszcze nie mam takich zasobów pieniężnych, żeby gdzieś tam polatać w powietrzu, ale kiedyś do tego dojdę spokojnie. Obiecuję, że jeszcze Piotrek Sadowski będzie latał w teledysku.
Piotr, no tego ci życzymy. Ja dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za miłą rozmowę. I co? Będziemy chyba, spotkamy się jakoś na jesieni przed tym enigmatycznym, tajemniczym koncertem.
Tak. Dokładnie.
I wtedy zrobimy zapowiedź.
Dokładnie. Bardzo dziękuję. Bardzo mi miło.
Ja również Państwu dziękuję za obecność. No i zapraszam na kolejny odcinek programu Gra i Buczy. Do zobaczenia.